O, i to fajny. O! Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo.pl. Dzisiaj mucha lata, pstrągi czekają. Darek, będą ryby?
Jak zawsze będą.
Będą.
No muszę.
Tutaj Darek, mój nauczyciel łowienia na muchę. Bardzo dobry nauczyciel, polecam. Szkółka. <laughs> Patrzcie, jak fajnie wchodzi.
Nauczyciel, amator.
Nauczyciel amator, ale nauczyciel. No, wypływamy i będziemy polować. Tam jeszcze na wodzie już pływa też jeden muszkarz, tylko że z pontonu. No ale to zaraz gdzieś tam się pewnie spotkamy, coś tam pogadamy. I mam nadzieję na pstrągi. Pierwszego już mam swojego złapanego na muchę. Mega, mega hol, mega zabawa. Coś pięknego. Także polecam się nauczyć. Nie jest to aż tak trudne, jakby się wydawało. A sprzęt macie dostępny na internetowym sklepie wędkarskim, do którego link macie w opisie razem z kodem rabatowym. Także my zaczynamy. Zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. No, mamy pierwszą rybę dzisiaj. Co to będzie? Ty wiesz, co to będzie? Zielony. Zielony. No jest pierwszy. Niechciany, ale jest. Niechciany, ale jest. No chodź, już cię odczepiam. Delikatnie skubnął. No. O. Wiatr strasznie przeszkadza. Strasznie wieje. Pierwszy zielonkowaty. Zmykaj.
Co? A, tam. Zagadałem się i wziął. Czekaj, bo mnie tutaj dobrze zbiło. Powiem ci, że fajnie się z belibota łapie. Zajebiście. No i Daruś ma w końcu rybę.
Dziubały, dziubały.
Dziubały, dziubały. O, coś tutaj mocniej. Szrek?
Szrek, zielony.
No chodź, chodź do mnie, wyholuj go do mnie. Szrekowatego. Ty, co on tak daje?
Czy ma z 5 kilo? Nie?
Tak?
Nie, silne są.
O! Mały dziabąk. Szrekuś. Mały, ale wariat. Jakbyś użył podbieraka, by było wygodniej. Pokaż szreczka do mnie. Bo mnie obraca beli już.
Tak, Szrek, dobra.
O. Mały, 45.
Jakiś pogryziony.
To może ten sam, co ostatnio mi wziął. Graty. No i przed chwilą Darek wyholował szczupaka, a tutaj teraz okoń. Ty, to 40? Nie, 30 coś.
30.
O! Podpłyń do mnie, pokaż go. No patrz. A długo, długo byłem ja pierwszy z rybą, a tutaj już Darek nastroszył się.
On się nastroszy.
Podpłyń, podpłyń, bo to nie będzie widać.
Weź to podpłyń, jak nie jadłem śniadania.
Nie ja do śniadania, no to teraz już druga ryba, to trzeba zjeść. No dobra, puszczaj go. Ile ma centów?
Nie wiem, no 20 parę.
Pokaż. Zaraz zmierzymy. Łokonia. A, taki darkowaty.
Wolnego prowadzenia, ale patrz, przestała się pijawka.
No. Ty, wiesz ile on ma?
28.
Co no? Będzie 28.
Parę.
Co?
Nie powiem ci na co łapię, ale ci pokażę.
28, no. Zmykaj. Mamy rybę. Mamy drugą dzisiaj rybę. Zobaczymy, co to będzie. No, idzie na razie grubo. Zobaczymy, co to będzie. Znając życie, to może być to zielony wariat. No ale dobry zielony będzie wariat chyba. O, będzie dobry zielony. Trzeba będzie użyć podbieraka do tej ryby. O, taki na pewno wymiarowy. Zieloniec. <clears throat> No jest. Wyholowany. Drugi dzisiaj. Chociaż nie po nie tutaj przyjechaliśmy, ale no biorą. I nic nie poradzimy. Uspokój się. Uspokój się. Zawinąłeś się za mój podbierak jak nie wiem. O. I muchę też zawinąłeś. Jak to się tutaj poczepiało. Widzisz, jakbyś się tak nie owinął, to by było dwa razy szybciej odczepić cię. Najpierw ciebie odczepimy, a później będziemy się wyplątywać z podbieraka. Taki coś koło 50 cm zieloniec. Zmykaj. Idź, płyń. No i teraz odczepiamy. O, patrzcie, jak szybciutko, ładnie się odczepiła muszka. Super. Pogryzłeś? Coś tutaj trochę mi obszarpałeś, to chyba będzie trzeba przewiązać. Bo szkoda by było stracić rybę przy najbliższym holu. Jak tutaj to wygląda? Czy to jest węzeł, czy to jest poszarpane? Nie, to było jakieś coś. Dobra, no to walczymy. Takie różowe. Ostatnio złapałem właśnie na to pstrąga i na to dzisiaj cały czas sukcesywnie łowię. Mamy kolejną rybę. <clears throat> To będzie kolejny zielony.
Bankowo, bo już go widzę. Oho. Fajnie, fajnie. Fajnie nieproszony gość, tak? Ale jest. Jest. No nie obetnij chociaż. Bo widzę, niewiele brakuje. Chociaż nie. Sam dzióbek jest zaczepiony, widzę. Sam dzióbeczek, sam dzióbeczek. No, wiem, żebyś chciał mnie ugryźć. No uspokój się. Wiem, patrzcie, to sam dziubasek. Kolejny z pijawkami. Z ciupakabra. No taki, no, wymiarowy, 50 cm. Zmykaj. Ryba. Mamy, mamy, mamy. No jest jeden. Ale to chyba zielony będzie. O, i to fajny. O! Tak, ale jest taki sporawy. <laughs> Darka też. No chodź tu do wujka. On zaraz obetnie mi i tyle go zobaczy. No jest w podbieraku. Teraz go ładnie odczepić. No już, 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 zaraz wrócisz. Oddaj mi moją muchę. Złoczyńco. Buzi do wody. Ale zmasakrował mi.
Gdzie ja płynę? No taka. <laughs> Nie. Taki 55-6 centymetrów. Pach. O, jak fajnie. Poszedł w dno. A jak u ciebie?
Tylko te dwa brania rano.
Tutaj mamy kolegę, który również na muszkę. Ostatnio się spotkaliśmy. Ostatnio to połowiłeś fajnie.
No, w sobotę to ile było? Ze 20?
No, pewnie tak.
Chyba. 15 miałem nagranych i jeszcze później 3. No to coś koło 20.
No. Tylko szkoda, że one biorą lepiej, jakby brały pstrągi i konie. Ale niestety. Mocno poszarżował tutaj. Trzeba przewiązać. Mam coś dziwnego, to nie pracuje jak szczupak. Ty, mam ja garbuska. Ale fajnie. Jest i u mnie łokonek. Właśnie tak coś dziwnie zaczął pracować. O. Mamy garbuska. Nieduży, ale jest. Zmykaj. Mamy rybkę, mamy rybkę, mamy rybkę. Tylko co to będzie za rybka? Czyżby szczuplak? Chyba będzie znowu pan zębaty. Jeszcze go nie widzę. Jeszcze go nie widzę i nie wiem, czy to jest szczuplak. Szczuplak. Zębacz. Pan zębaty. Kolejny. No chodź powoli, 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 powoli. No i zameldował się kolejny szczupak. Niestety, nie wiem, czy słyszeliście, ale bateria padła. No i niestety, żeby długo go nie męczyć, bo wymiana baterii chwilę trwa, tylko od razu wypuściłem. No ale był taki nie za tęgi, taki wyścigowiec, jak to mówią. Ale się trafił, tak? A my dalej rzucamy i trenujemy, trenujemy, nabieramy ciągle nowej wiedzy, nowej wprawy, nowych umiejętności, by jeszcze dalej i jeszcze bardziej efektownie rzucać i łowić.
Mamy coś fajnego. O, będzie kolejny chyba zielony. Ale fajnie teraz linkę zabrał. Dosłownie spod palców. Oddaj, oddaj muchę, oddaj muchę, oddaj muchę. Zaraz będzie po muszce mojej. O, taki malusiek. Smykaj. Postrzępił. Bo ten dobrze złapał, postrzępił. Trzeba obciąć i zawiązać na nowo zestawik. A więc mój dzisiejszy wypad powoli zbliża się do końca. Płynę jeszcze na jedną górkę, którą mam zamiar obrzucać i będę się składał. Także dzisiaj bez szału. Liczyłem na pstrąga, bo po ostatnim wypadzie na muchę udało mi się go złowić. Byłem podekscytowany, myślałem, że powtórzę. No niestety same zielone. No i na pocieszenie okoń. Jeden. Miło. Aczkolwiek nie tak, jakbym chciał. No ale cóż, nie zawsze się ma to, co się chce, tak? W każdym bądź razie kilka rybek wpadło. Mucha skuteczna. No zobaczymy. Chyba już dopłynąłem zaraz jeszcze troszeczkę w moje lewo, żeby stanąć konkretnie na tej górce. Zaraz się zakotwiczę od razu. O. Zrzućmy nasz balast. O.
No i ostatnia górka na dzisiaj. I powoli będziemy się zwijać. Jest, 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 coś tu się przymeldowało. I to dobrego wira zrobiło. Zobaczymy, co to jest. Czy to zielony, czy to będzie upragniony pstrąg dzisiejszy. Miałbym nadzieję na takiego. Ale mogę się mylić. Tak, to jest szczupak znowu. Dobra. Chyba będzie trzeba kończyć ten dzisiejszy wypad. Bo tu wziął tylko zielone. Ale ten będzie na pewno największy z tych wszystkich. O, dobrze. Dobre wiry robi. Bobik. No, na pewno największy z tych wszystkich. No, chociaż oddaj mi moją muchę. Zielony. Ale ma całą muchę wciągniętą. Jeden zły ruch i będzie po mojej muszce. O, ale może się uda. Ale tak czy siak to postrzępił strasznie. Otwórz dzioba. O. No, taka 55 cm. Patrzcie, ile ma pijawek. No, fajny. Fajny zielony ludek, papa. Śmigaj. I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy wypad, bo nie chce mi się łapać tych zielonych. Dzisiaj pstrągi widocznie nie biorą, okonie również. Jeden okoń. O, no to jest typowo okoniowa i pstrągowa muszka z takim ogonkiem. Ktoś tam się pytał, jak to wygląda. To jest taki ogonek gumowy, haczyk malutki, bezzadziorowy i takie czerwone coś, koralik, haczyk i przypon koniczny. Dobra, także tyle na dzisiaj. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.